Hejka! Jak widzicie, przede mną znajdują się najnowsze zestawy z Lego Minecraft dwa tysiące dwadzieścia. One są najnowsze i dzisiaj je omówimy. Co najfajniejsze, one mają nowe postacie, na przykład panda. Pandy, jak widzicie, tutaj są. Jakiś na przykład lis. Tak, lis też jest. O, taka panda na przykład i też jest mała. To bardzo fajnie wygląda. I właśnie dzisiaj to sobie omówimy. Oczywiście już są zbudowane te zestawy. Tak one wyglądają. Zacznijmy od tego mniejszego. Jeszcze niedługo możliwe, że będzie najazd złosadników i kryjówka rozbójników. Kto wie. Ten ma akurat cztery postacie. Lisowi czasem odpadają te łapki jego. Może omówmy najpierw postacie. Szkielet. No, no pewnie większość z was zna takiego szkieleta. Pewnie tak. Pewnie zna takiego szkieleta większość. Tak samo Steve'a, ale ma ładne, bardzo złote rzeczy. Choć hmm, złoty miecz. Wiecie, który to jest już mój złoty miecz? Nie wiecie. Czwarty złoty miecz. Ale złote spodnie jeszcze nie miałem. No może jedne. Następnie lis, który ma bardzo dziwne oczy. No ale bardzo ładnie wygląda. Taki ładny pomarańczowy. Ma też fajny ogon, który tak się może brać. Pies, taki nieoswojony. O, zobaczcie, bardzo ładnie wygląda. No i może przejdziemy do samego zestawu, który jest bardzo mały, ale bardzo fajny. Tutaj jest T N T i to wybucha. Zobaczcie, o taki dosyć mały, ale fajny element wypada. Tutaj są jagódki dla lisa, co też bardzo fajnie wygląda. Jakiś grzyb tutaj jest. I ogień, w którym szkielet może się palić. Bardzo fajne są te nowe zestawy, bo mają nowe postacie, na przykład pillagerowie. Idziemy do następnego, ale są też nowe elementy. Pozwolę sobie to na chwilkę tak lekko rozwalić. O takie elementy, to są razem, tak to. O, przyjrzyjcie się. Zobaczcie. Normalnie to by były o takie na jedno, o takie. Ale zrobili nowe, a więc na dwa. Teraz idziemy do pand. Pandy już wyglądają bardzo fajnie. O, pokażę wam. Takie główki. O, zobaczcie. Bambusy tam też bardzo fajnie wyglądają, ale sama panda też.
Jest bardzo ładna. Przejdźmy teraz do tej dużej. Ona umie trzymać bambusa, ale też jest dosyć duża i zobaczcie, jak trzyma bambusa. I zobaczcie. I może tak jeść, ale też może normalnie być. O, stojąco. Jest jeszcze figurka Alexa, której pewnie nie muszę omawiać. Jest też ciasto i ocelot, który jest podobny do przypadku lisa. Słuchajcie. Jest podobny, tylko mają inne ogony. Ten taki, a ten taki. Jest jeszcze w tym zestawie, o, spadł mi płotek, ryba. Ryba, słuchajcie, pewnie każdy z Was już ją ma, ale bardzo fajnie, że dodali dla ocelota. Tutaj są też w ogóle takie fajne konstrukcje bambusów. Tak one wyglądają i je można tutaj posadzić wszędzie. Akurat jeszcze tutaj jest łóżko. No i tutaj jest jeszcze drabinka, żeby jakoś wejść na górę, prawda? No to możliwe, że to taki szybki odcinek z tych dwóch zestawów. Są one do, dopiero jeszcze dosyć małe. Jeszcze będą takie większe trochę zestawy. Możecie sobie zobaczyć. siedem plus jest żłobek dla pand. A tutaj są takie fajne zdjęcia, co może się dziać. No, tak samo jest w przypadku... Ej, tam jest, tam jest moje to. Tutaj jest. Tak wygląda to. Tak wygląda tutaj. O, spadło mi akurat. Tutaj też jest, że ten wybuch. Tutaj, że pies może gonić tego lisa. Że szkielet się pali, a Steve bierze jakieś jagódki. No takie rzeczy. To kończymy ten filmik. Pa, mam nadzieję, że zostawicie łapkę do góry oraz subskrypcję, bo już no ostatnio było osiemdziesiąt dziewięć, nie wiem ile teraz. Hm. Więc zostawiajcie subskrypcję, bo już niedługo do stu dojdziemy. A wtedy to już będą dosyć fajne filmiki, więc kończymy. Pa, pa!